Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. No dzisiaj pokażę Wam mój dzień z życia, co ja robię, jak się to ma codziennie. No także bez żadnego przedłużania, już zabieramy się do roboty. Pierwsze, zabieramy kupę z terrarium do kosza. Dobra. No i zaraz przeczyszczę jeszcze. Dobra. Dobra. Czyścimy. Dobra. No, muszę iść po więcej papieru, bo jeszcze nie jest czysto. Teraz trochę suchego papieru. Dobrze. No i jest tam w miarę czysto. Dobra. To następnego razu jest czysto. On sobie siedzi na ściance. Witaj. Dzisiaj dla gekonka zrobimy pewnie papusia, chociaż nie wiem. Pewnie zrobimy. Nakarmimy sobie maluchy wylęgiem świerszcza bananowego. Ciekawe, czy im posmakuje. No, mnie nie było, syf się narobił łagamy. Jak coś, to niedługo będę zmienił na większe i ze ścianku terrarium. Idziemy pensetę umyć. Woda. Papier. Wracamy z czystszą pensetą. Psik, psik. Starczy. Nawet trochę za dużo mi się wydaje, ale dobra. Pajączki. Przez wentylację będę zraszał, żeby było wszystko widać. Bo nie byłbym w stanie otworzyć szybę i nagrywać jedną ręką. Gienia. Hamorka. No i dobra. No będzie. O, Gienia, Gienia. Idzie pić? Tak. Chciałeś pić zdecydowanie. Dobrze zruszyłem. To jeszcze klikniemy. No sorki, Gienia, sorki. Się wyczesała. No ale jest dobrze. Są pełci irminie. Zmieniamy. Otwieramy. Dobra. No i zraszamy. Tak obficie, bo to irminka ma sucho. Dobra. Jak mówiłem, teraz zrobimy papkę. Nie wiem, czy mi dobrze wyjdzie. Papaja. Myślę, że dam łyżeczkę właśnie tego proszku. No i tak dwie lekkie, małe łyżeczki wody. Myślę, że coś takiego.
Dobra. Nie wiem, jak to się robi, to pierwszy raz robię. Dobra. Teraz trochę wody. Jedna mała łyżeczka wody. Wlewamy. Za mało będzie, to się trzeba będzie takie 3 chyba. Łyżeczka. Teraz trochę większa. Wlewam. No i teraz pomieszam. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę wody, jak kropelka totalnie. Boję się, że przeleję. Kropelka. Dobra. Powinno wystarczyć chyba. Nie wiem, jeszcze pomieszam. Jest papka, zostawiam ją tutaj. Tak ona wygląda, papka. No, już jest rozrobiona. Tutaj jest gekon. Nie widać go z tej perspektywy. Siedzi na sobie. Może zauważy, jak nie, to postaram mu się pod nos tam postawić bliżej. Zobaczymy. Tutaj postawiłem, byle nie spadło, bo może się zestresować. Teraz karmię maluchy wlęgiem świerszcza bananowego 5 mm. Niestety mam informację, że Phormigochilus arboricola padł. No było to L2 czy tam L3. No więc był bardzo padliwy, no niestety się nie udało mi go odkować. Niedługo myślę, że będzie drugie podejście do Phormigochilus arboricoli, więc mamy do nakarmienia 3 maluchy. No Telaince Gold, do którego zaczniemy. Nie, nie Gold, tylko Classic, no Telaince Classic. Od niego zaczniemy. Zobaczymy, czy będzie chętny. Chociaż 5 dni temu jadły mącznika pokrojonego. I w ogóle pierwszy raz będę karmił wlęgiem świerszcza bananowego, więc ciekawe, czy będzie szybki. Łapanie tych świerszczy nie jest najłatwiejszą czynnością, jaką robiłem. Musiałem zmienić sposób, czyli wysypałem troszeczkę świerszczy do wody. Po prostu były tak szybkie, że nie mogłem ich złapać. A w wodzie nie mają uniemożliwiony skok. No i na pewno łatwiej się karmi. Uwaga, mam karaczana. Pająk. Nie wiem, czy będzie widać. Oj, chwycił pajączek. Nie wiem, czy było widać, no ostrości nie ma. No i zachachmęcił. Nie widać już. Zachachmęcił i po wszystkim. Nie się schował. No, z żadnej perspektywy go chyba nie zobaczy, no. No zjadł i tyle. I tyle by go widzieli. Karibena czeka. Uwaga. No, gdzie? Gdzie? Do pojemnika. No. Wyskoczył. Czekaj.
W pauzie jeszcze popróbowałam trochę do Karibiana, ale ona nie będzie chciała. Bo też nie chcę. Ciekawy. No to może następnym razem tylko Neotele zjadł. Poe nie ma ochoty na świerszcza, Karibiana nie ma ochoty. Czyli dzisiaj tylko Neotele. No niedługo muszę spróbować z następnymi świerszczami dla tych wodopająków, czyli Karibiany i Poe nie zjadła, więc jutro spróbuję z następnymi. Podsumowując, tylko właśnie oto ten Neotele zjadł, którego i tak już nie widać. Nie wiem, bo zawsze Poe i Karibiana były bardziej żerte. No ale trudno.